Musisz mieć, bo to jest standardowe. Tak to jest, jak brakuje F P S-ów. Zanim ja się oglądałem za kolesiem, to mnie zastrzelił. Jak teraz próbujemy?
Nie wiem.
Standardowo z góry?
Może jednak no... Może się, może się uda tego oficera zdjąć z daleka.
Nie chcę za blisko podjechać tam.
Jakby tak szybko go zdjąć, może by się... No nawet przed samochodem. Zanim przyjedzie. Co ty na to?
No to próbuj.
Dobra.
Ja cię będę osłaniał jakby
Osłaniam je, strzelam.
któryś...
Ha! Dobra, zwiewamy. Gorzej będzie z drugim. Tam ich masa była w jednym punkcie.
No, pamiętam. Wsiadłeś, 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 wsiadłeś?
Wsiadłem.
Pamiętam, że jeszcze jakiś patrol był. No tak, a teraz gdzie jest to auto,
Jakie auto?
które miało przejechać?
Aha. Może dopiero, może dopiero będzie jechać.
Że na nie wyjechał. Tędy nie jechałem, tylko jechałem przez las, bo tutaj jakiś patrol sobie szedł. Ale na razie nikogo nie widzę. Też trzeba zapolować tylko na oficera i już.
Jedyny problem, że tamta lokacja na górce jest, to nie będzie tak prosto.
Hmm.
Może podeszliśmy ze złej strony.
Może.
A tu nikogo nie było? Nie, chyba.
Jak to wygląda na mapie? Nie, to jest na górce, chyba się nie da tam podejść. Mi się wydaje. Chyba że tutaj.
Pojedziemy tą drogą.
Zobacz.
Całkiem z drugiej strony spróbujemy.
Zobacz sobie na mapie, gdzie zaznaczyłem, bo tam jest też górka. Chyba nawet wyższa. Ale, ale minimalnie wyższa.
Pytajnikiem?
Co?
Nie, to jest. Jak zaznaczyłeś?
Eee, tutaj.
A, tutaj. dwieście dwadzieścia pięć. dwieście pięćdziesiąt tam się obniża, no jest trochę wyżej. Czekaj, a jak się to wyłącza warstwy? sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści pięć. Dobra. Pojadę tu. Jeszcze sobie zadania łączę. Jest zapisz.
Może zapisz. Zaczniemy od tego momentu.
Chyba nie mogę tak blisko nich jechać.
Co to było?
Jakiś program mam w tle uruchomiony. Powinien mi gdzieś F P S-y pokazywać, ale nie pokazuje. Za to zrobił zrzut ekranu.
Dobra, myślę, że stąd już sobie dojdziemy.
W sensie, że nas zauważą?
Może.
Będę jechał po tej stronie górki, to może nie powinni.
I tak, już na górce jesteśmy, także. No wysiadam.
Niby pusto tu jest. A jakby wyjść na tą wieżyczkę,
Jaką wieżyczkę?
która tu jest?
Ale ona jest tam zaraz przy, przy nim.
A nie, ta pierwsza jest wcześniej. On jest pod tym środkową. Bo tu są trzy.
A to jest za blisko, oni cię zauważą.
Hm. A stąd masz jakiś widok dobry?
Tam jest jeszcze ten, e, samochodzik.
Ale bez działka był.
No faktycznie. Ale nie widzę oficera.
Widzę właściwie tylko jednego gościa, a tam było ich mnóstwo.
No. To co robimy?
Nie wiem.
Jaki tu masz celownik? Ten co ja? No tak.
No. Chyba ten sam. Daj jeszcze raz zapisz. I może powoli będziemy do tego budynku chociaż. Chociaż kurde, to dalej jest nie...
Myślę, że z tej odległości by było lepiej chyba za- zaatakować, tak mi się wydaje.
O, tu są, tu jest trzech stoi przy bramie.
Gdzie, gdzie?
Dokładnie gdzie znacznik jest. Koło siebie stoją. <coughs>
Ci mówi, że tam może być oficer.
Może być. Ale nie, nie wiem, czy dokładnie znacznik pokazuje jakiegoś oficera, czy nie.
Chyba tak.
trzydzieści metrów.
Można by spróbować.
Ta broń nie ma kalibratora.
Nie ma. Jest na trzysta, na trzysta metrów jest ustawiona. Co tu jest?
Jesteś schowany za czymś?
Właśnie nie. Nie wiem, może spróbuję się cofnąć kawałek pod ten głaz. A ty?
No ja jestem trochę za głazem. Może by jeszcze troszkę podszedł.
Ty musisz, jak chcesz, to możesz podejść, ale ja chyba tutaj zostanę.
Coś słychać.
Helikopter.
Myślałem, że kład.
Leci za nami. Poczekajmy może chwilkę. Aż przeleci.
Nas.
Skoro masz takie fantazje.
<laughs> Helikopterem? Nie. No to dobra.
No co, ja dzisiaj laptopa przedmuchiwałem. Nie dzisiaj, ale...
<laughs> W sumie możemy obstrzelać ich trochę. Zobaczymy, co zrobią. Zaczną biec do nas, a mamy
Widzisz kogoś w ogóle?
trzech przy bramie. Trzech zaraz koło siebie.
Czekaj, jeszcze lornetkę wyciągniemy moment. Czy tam jest trzy? Chyba za tym samochodem jeszcze jest jeden.
No, widziałem przedtem nogi, ale teraz go nie widzę.
Ale, ale więcej nie widzę. Dobra, spróbujmy. Zobaczymy, co się stanie. Gotowy?
Czekaj, włączę sobie jednak noktowizor, z tej odległości chyba będzie lepiej. No.
Ja też. Trzy, dwa, jeden, strzał. O, udało mi się.
Wycofujemy się?
Pewnie tak. Nie ma sensu walczyć. To wycofuj się, ja cię będę osłaniał, bo jestem dalej. Przynajmniej postaram się.
Dobra, biegniesz teraz ty.
Dobra. Biegnę.
Na razie nas nie gonią, biegniemy do auta.
Okej.
Włącz zadanie trzecie, żebym wiedział, gdzie jechać.
osiemset metrów stąd.
Mhm.
Gdzie był samochód? Bo już nie pamiętam.
Gdzieś tu bardziej. Za mną.
A, jest. Włączyłeś sobie zadanie?
Hmm? Włączę.
Włączyłeś sobie zadanie?
No.
Czekaj, gdzie to jest? W Camp Rogan.
Na tej, na tej górze naprzeciwko.
No. No tam niestety trzeba będzie wyjść już. Mam nadzieję, że ten helikopter się do nas nie dobierze.
Może nie. Jakieś pomysły? Widzisz?
Wysiadamy i idziemy. <laughs> Inaczej się nie da.
To chociaż jeszcze ten kawałek tu podjedziemy. Cześć.
Czekaj, czekaj, bo wysiadam. Dobra.
W prawo, w prawo za kamienie. I stamtąd już pójdziemy. Poważnie? Jadę, ale uszkodziłem koło.
Tak?
Mhm. Przy cofaniu.
Ale jest całe.
Hmm?
Jest całe koło.
Ale chyba nie ma powietrza, bo mnie skręca w prawo.
Czekaj, jeszcze, jeszcze mamy się udać ten, do, do celu ekstrakcji później, tak?
Wiem, dlatego musimy do auta jednak pobiec jeszcze po, po rozwaleniu tego.
Do, do, gdzie, gdzie to było? Aha, tam.
Kogo. Poczekaj, to sobie zobaczyć, gdzie jest ta ewakuacja.
Tam, gdzie... Właściwie, właściwie to tam, gdzie zaczynaliśmy.
Okej.
Tak sobie biegnę i nie patrzę nigdzie, a tutaj tylko z kolesia mogą gdzieś być.
No. Pasowałoby wyjść troszkę wyżej. Bo już osiemdziesiąt metrów to już jest bliziutko.
No.
Wow.
Jest tam ktoś?
Dwóch pilnuje na wieżyczce. Po prawej stronie obozu.
Aha.
Po lewej stronie też jest dwóch.
Może zapisz.
Nie wiem jak tam. Zapisałem. Wyłączam noktowizor, bo widzę, że jest lepiej bez. Najlepiej to by się podczołgać do... Kurde, widzisz jak się czołgam?
No, jestem za tobą.
Chodzi mi o to, że jakoś zbugowanie się czołgałem w miejscu. Pozostań za mną, zobacz czy z prawej i z lewej strony nie, nie chodzą patrole.
Chyba nie.
W razie czego musisz ich ściągnąć, bo będę im pod nogami u nich.
Nie wiem, czy nie lepiej by było z prawej strony podejść, bo ten marker widzę, gdzie jest oficer, chyba bardziej z prawej jest.
Ale ja go widzę tutaj, tylko między oficerem a mną jest statko.
To może ja z drugiej strony pójdę, co ty na to?
Poczekaj, poczekaj jeszcze chwilkę. Oni się patrzą w inną stronę. Jest ciemno. Więc może wychylę się tylko troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę.
O.
Wieje. Szybko, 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 do auta, do auta, do auta. Biegniesz?
Tak, biegnę, tylko z drugiej strony.
Dobra.
Ha, jak to zrobiłeś?
Jeden strzał w głowę.
A skąd wiedziałeś, że to on?
Był za znacznikiem naznaczony.
Aha. <laughs>
Z pięćdziesięciu metrów już dokładnie było widać, który to. No biegnij.
Jesteś ranny.
Gonią nas.
E, nie wiem.
Powiedziałeś.
Ej, z lewej strony są, z lewej strony są.
A, zabili.
Zginąłeś?
No. I...
Ej, może mi się uda. Nie restartuj.
<laughs> Nie restartuję. Zemścili się tam i na mnie.
Teraz nie pamiętam, gdzie samochód był.
Wzdłuż tych skał w dół.
O, jest, jest. Gdzie ta ewakuacja? Tutaj. Oj, słyszę, że coś jedzie. Faktycznie trochę na prawo ściąga. Chyba coś mnie goni z tyłu. Jeszcze kilometr. Jakby była zasadzka w miejscu ewakuacji, to bym się załamał.
<laughs> Na pewno będzie.
Ej, źle pojechałem. O kurwa.
Jedź, jedź.
Leć, Adam, leć. Ja nie wiem, jak teraz tą się kamerą steruje. A, już wiem, dobra. Numpadem się nią steruje. Ale uprościli. Gdzieś ty, Tommy. Zgubiłem się, a tu.
Jadę jakbym był pijany, muszę cały czas w lewo skręcać, żeby prosto jechał.
Zostawiłeś moje zwłoki.
Powinien być ten system, że mogę cię podnieść, odrodzić, znaczy się przy, przywołać do życia z powrotem.
Powinien być, a nie ma. Czekaj, znowu się zgubiłem. A ty byliśmy najpierw tu. Ty biegniesz? Nie.
Nie, nie, samochodem jadę.
To jedzie jednak ktoś za tobą.
Tak?
Działkiem, no. I biegną też za tobą. Jeżeli dobrze myślę, to tak.
Jeszcze musiałem gdzieś źle skręcić. W pewnym momencie.
Gdzie ty już jesteś, Tommy, powiedz mi.
Już niedaleko, trzysta metrów.
A nie, to nie, jednak nie za tobą, pomyliło mi się. Ja wszedłem w drugą stronę.
A, teraz już w ogóle nie chcę jechać. Dobra, wysiadam. Może już te trzysta metrów jakoś przebiegnę.
Miałem ci powiedzieć, czy jest zasadzka, zanim ja tam lecę kamerą, to takie były dużo bardziej...
Hmm, są łodzie.
O rany, ta kamera się rozpędza jak czołg.
A, udało mi się. Można powiedzieć, że zaliczyliśmy misję. <laughs> Nie no, tych oficerów ładnie zdjęliśmy.
No, dokładnie.